Wyobraź sobie, że jesteś w obcym kraju. Spacerujesz, podziwiasz widoki, zachowujesz się zupełnie naturalnie. I nagle podchodzą do ciebie funkcjonariusze. Nie zrobiłeś nic, co w twoim kraju byłoby choćby uznane za dziwne, a jednak tutaj może skończyć się to wysoką grzywną, a nawet więzieniem. Prawa i obyczaje zmieniają się wraz z granicami, a to, co w jednym miejscu jest niewinnym gestem czy codziennym nawykiem, w innym może być traktowane jak poważne wykroczenie. W dzisiejszym odcinku zabiorę Cię w podróż po świecie pełnym zaskakujących różnic kulturowych i przepisów, o których większość turystów nie ma pojęcia. Odkryjemy, jak tradycje, historia i wartości danej społeczności mogą zamienić drobne zachowanie w złamanie prawa i co to mówi o nas samych. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, poznasz historię i zasady, które nie tylko rozbudzą Twoją ciekawość, ale mogą też uchronić Cię przed poważnymi problemami podczas podróży. To, co w jednym kraju uchodzi za codzienność, w innym może być surowo zabronione. Powód? Prawo nigdy nie powstaje w próżni, wyrasta z kultury, religii, historii i systemu wartości, które kształtowały społeczeństwo przez pokolenia. W niektórych miejscach kluczową rolę odgrywa religia, której zasady przenikają do przepisów i regulują zachowania obywateli oraz gości. Gdzie indziej decyduje historia, bolesne wydarzenia z przeszłości, które sprawiły, że pewne gesty, symbole czy zachowania są dziś zakazane. Bywa też, że chodzi o ochronę środowiska lub zabytków. Lokalne władze tworzą przepisy, by chronić to, co unikalne i kruche. Problem w tym, że dla osoby przyjezdnej te powody są często niewidoczne. Widzimy tylko zakaz, nie znając jego źródeł. I właśnie dlatego niektóre z pozornie niewinnych nawyków mogą nagle stać się przyczyną kłopotów. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczem, by w podróży nie przekroczyć granicy, której istnienia nawet się nie domyślaliśmy. Wyobraź sobie, że lądujesz w egzotycznym kraju. Pogoda idealna, palmy kołyszą się na wietrze, a ty cieszysz się chwilą. Wyciągasz z kieszeni niewielki przedmiot, korzystasz z niego tak, jak robisz to codziennie w domu. I nagle wokół ciebie zbiera się grupa osób patrzących z niedowierzaniem. Po chwili pojawia się policja. Twoje serce przyspiesza, nie wiesz, co się dzieje. Dopiero po kilku minutach dowiadujesz się, że to, co u ciebie jest zwykłym, niewinnym nawykiem, tutaj jest traktowane jak poważne naruszenie prawa. To nie pomyłka, to nie nadgorliwość. To przepis, który obowiązuje od lat i którego złamanie może oznaczać wysoką grzywnę lub nawet pobyt w areszcie. Takich sytuacji na świecie jest więcej, niż mógłbyś przypuszczać, a każda z nich ma swoją historię, głęboko zakorzenioną w tradycji, kulturze lub doświadczeniach tego miejsca. I choć może się to wydawać absurdalne, w podróży to właśnie te absurdy mogą mieć największe konsekwencje.
Wyobraź sobie, że odwiedzasz miejsce, w którym jeden szczegół twojego stroju może wywołać poważne problemy. Nie chodzi o zbyt skąpe ubranie czy brak szacunku wobec lokalnych tradycji religijnych. Mowa o wzorze, który w twoim kraju jest modny, a tutaj zarezerwowany wyłącznie dla wojska. W niektórych regionach noszenie takiego motywu jest prawnie zabronione, nawet na czapce czy plecaku. Dla mieszkańców to kwestia bezpieczeństwa i porządku publicznego. Historia tego zakazu często sięga czasów konfliktów zbrojnych lub walk z grupami paramilitarnymi, kiedy odróżnienie cywilów od żołnierzy było kluczowe. Dla turysty może to być jedynie ładny nadruk, ale dla lokalnych władz złamanie prawa, które trzeba ukarać. Ten przykład pokazuje, jak głęboko w przepisach zakorzenione są doświadczenia danego kraju i jak łatwo, nieświadomie, można stać się bohaterem niechcianej sceny na posterunku policji. Wyobraź sobie, że stoisz w miejscu, które ma setki, a może nawet tysiące lat. Kamienie, po których stąpasz, pamiętają czasy starożytnych imperiów. Chcesz zrobić pamiątkowe zdjęcie, więc zakładasz swoje ulubione buty, eleganckie, na cienkich obcasach. Nie wiesz jednak, że właśnie złamałeś prawo. W niektórych krajach obowiązuje całkowity zakaz wchodzenia w takim obuwiu na teren historycznych ruin. Powód? Cienkie obcasy działają jak dłuto, uszkadzając kruche, wiekowe powierzchnie. Dla archeologów i konserwatorów każdy ubytek to bezpowrotna strata. Dlatego wprowadzono surowe przepisy, które mają chronić dziedzictwo dla przyszłych pokoleń. Strażnicy przy zabytkach często reagują natychmiast, a złamanie tego zakazu może skończyć się nie tylko wyproszeniem z terenu, ale też mandatem. To przykład na to, że czasem zakaz nie jest wymysłem biurokratów, lecz tarczą chroniącą historię. I że drobny szczegół w twoim stroju może zadecydować o tym, czy twoja podróż zakończy się pięknym wspomnieniem, czy nieprzyjemnym incydentem. Czasem zakaz dotyczy rzeczy tak powszechnej, że nawet nie przychodzi nam do głowy, by mogła być przedmiotem przepisów karnych. Wyobraź sobie, że przed podróżą pakujesz do walizki leki na katar czy przeziębienie, dostępne bez recepty w twoim kraju, sprzedawane w każdej aptece. Po przylocie na lotnisku przechodzisz przez kontrolę, a służby celne zatrzymują cię i proszą o wyjaśnienia. Okazuje się, że zawartość tabletek lub aerozolu, choć u ciebie legalna, w tym kraju znajduje się na liście substancji zakazanych. Powód może być różny, od ryzyka nadużyć, po konieczność ścisłej kontroli obrotu lekami. Niewiedza turysty nie zwalnia z odpowiedzialności, a konsekwencje mogą być poważne, od konfiskaty i grzywny, po postępowanie sądowe.
To kolejny dowód na to, że w podróży nie chodzi tylko o poznawanie nowych miejsc, ale też o zrozumienie ich zasad, bo nawet drobny przedmiot z twojej codzienności może gdzieś indziej stać się powodem do wszczęcia procedury prawnej. Wyobraź sobie, że spacerujesz po zatłoczonej promenadzie w słonecznym kraju, w którym wszystko wydaje się przyjazne i otwarte. Spotykasz znajomego lub nowo poznaną osobę i odruchowo obejmujesz ją, a może nawet dajesz niewinny pocałunek w policzek. Gest, który w twojej kulturze jest oznaką sympatii lub serdeczności. Problem w tym, że w niektórych miejscach świata takie zachowanie w przestrzeni publicznej może być uznane za nieobyczajne, a nawet nielegalne. Dla miejscowych wynika to często z norm obyczajowych opartych na religii lub tradycji, które wyznaczają ścisłe granice między sferą prywatną a publiczną. Turyści nieświadomi tych reguł mogą narazić się na ostrą reakcję służb, mandat, a w skrajnych przypadkach zatrzymanie. To przypomnienie, że podróżowanie to nie tylko przemieszczanie się w przestrzeni, ale też w systemach wartości, gdzie to samo zachowanie może być interpretowane w zupełnie różny sposób i że warto znać te granice, zanim nieświadomie je przekroczymy. Podróżowanie staje się znacznie bezpieczniejsze, gdy oprócz przewodnika turystycznego zabierasz ze sobą świadomość lokalnych zasad. Zanim wyruszysz w drogę, sprawdź oficjalne komunikaty ministerstw spraw zagranicznych i ambasad. Często publikują one listy najczęstszych zakazów i nietypowych przepisów w danym kraju. Przejrzyj również aktualne relacje podróżników i fora tematyczne, bo bywają tam opisane sytuacje, których nie znajdziesz w oficjalnych broszurach. Pamiętaj, by zwracać uwagę na oznaczenia w przestrzeni publicznej, tablice z zakazami w języku lokalnym i angielskim mogą uchronić cię przed nieświadomym złamaniem prawa. Jeśli masz wątpliwości co do swojego stroju, zachowania lub posiadanych przedmiotów, zapytaj pracownika hotelu lub przewodnika. Oni najlepiej znają codzienne realia. I najważniejsze, przyjmij zasadę, że szacunek do lokalnej kultury i prawa jest częścią dobrej podróży. Dzięki temu wrócisz nie tylko z pięknymi wspomnieniami, ale też z poczuciem, że stałeś się mile widzianym gościem, a nie turystą, który naraził się na kłopoty. Podróże uczą nas, że świat jest pełen różnorodności i właśnie w tej różnorodności tkwi jego piękno. Ale różnorodność to nie tylko kolory, smaki i dźwięki, to także prawa i obyczaje, które potrafią diametralnie zmieniać znaczenie codziennych gestów. To, co w jednym kraju jest uśmiechem, w innym może być przewinieniem. To, co u nas jest rutyną, gdzie indziej może skończyć się na sali sądowej.
Dlatego podróżowanie to nie tylko przemieszczanie się z punktu A do punktu B, to wędrówka po mapie ludzkich wartości. Jeśli ten film pomógł Ci spojrzeć na świat z nowej perspektywy i uświadomił, że czasem najważniejszy bagaż to wiedza, koniecznie subskrybuj Sekrety Świata. W następnym odcinku zabiorę Cię w miejsca, gdzie zwyczaje są tak niezwykłe, że mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na codzienne życie, ale tylko wtedy, jeśli odważysz się poznać ich prawdziwe znaczenie.